Dziś Głogowska Drogówka prowadzi działania pod nazwą ROADPOL. Są to działania ukierunkowane na przeciwdziałanie zdarzeniom drogowym, a przede wszystkim wypadkom śmiertelnym. Policjanci w ramach prowadzonych działań przeprowadzają kontrole drogowe, podczas których sprawdzają trzeźwość kierujących, stan techniczny pojazdu, uprawnienia do kierowania, a także wyposażenie pojazdu. Ponadto policjanci sprawdzają także prędkość kierujących. Prędkość jest główną przyczyną wypadków śmiertelnych. Mierzą ją w miejscach, w których najczęściej dochodzi do wypadków drogowych. Prędkość powinna być bezpieczna, czyli kierujący powinni stosować się do ograniczeń prędkości i dostosować ją do warunków atmosferycznych, a także natężenia w ruchu drogowym. Policja apeluje o zachowanie rozsądku na drodze, abyśmy wspólnie mogli zadbać o bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
Jak pani ma duże działania kontrolowe? Jest usuwanie działań kampanii planujemy też zburzone.